Tamiza, rzeka przepływająca przez centrum miasta, jest nie tylko arterią oddzielającą Londyn północny od południowego, ale także miejscem, gdzie spotkamy wiele znanych atrakcji angielskiej stolicy. Wzdłuż Tamizy biegnie pieszy szlak prowadzący przez bulwary, nazywany Thames Path. Przejdziemy się nim w dzisiejszym odcinku. Nasz spacer wzdłuż Tamizy rozpoczniemy od symbolu nowoczesnego Londynu. London Eye, czyli wysoki na sto trzydzieści pięć metrów diabelski młyn stojący naprzeciwko parlamentu, wybudowany został w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku z okazji obchodów nowego milenium. Pełen obrót koła trwa trzydzieści minut, a niewielka prędkość liniowa klimatyzowanych kabin pozwala na zabieranie i wysadzanie pasażerów bez jego zatrzymywania. Atrakcja nie jest tania. Jeden przejazd kosztuje czterdzieści funtów. Pomimo tego chętnych nie brakuje i żeby uniknąć stania w długiej kolejce, lepiej zamówić bilet wcześniej, przez internet. Symbolem odrodzenia się Londynu po wielkim pożarze z tysiąc sześćset sześćdziesiątego szóstego roku jest katedra Świętego Pawła. Poprzednio w tym miejscu stał średniowieczny kościół, a jeszcze wcześniej starożytna rzymska świątynia. Po wielkim pożarze Londynu katedrę zasadniczo zbudowano na nowo, w stylu klasycyzującego baroku. Kościół wieńczy charakterystyczna i widoczna z daleka kopuła.
Katedra była miejscem wielu pogrzebów sławnych Brytyjczyków, między innymi admirała Nelsona, księcia Wellingtona, Winstona Churchilla czy Margaret Thatcher. Co do zasady, ceremonie kościelne rodziny królewskiej odbywają się w Westminster Abbey. Czasem jednak, z różnych względów, odbywają się również w katedrze Świętego Pawła. Tak było na przykład ze ślubem księcia Karola z księżną Dianą. Idąc dalej wzdłuż Tamizy, dochodzimy do jednego z najsłynniejszych obiektów średniowiecznego Londynu – twierdzy Tower. Pierwszy zamek w tym miejscu powstał na życzenie Wilhelma Zdobywcy w jedenastym wieku. Choć na przestrzeni lat angielscy monarchowie spędzali wiele czasu w Tower, to nigdy nie była ona prawdziwą królewską rezydencją. Inne pałace posiadały bowiem większe i wygodniejsze komnaty. Z czasem Tower zmieniono w więzienie oraz miejsce egzekucji ważnych lub wysoko urodzonych osobistości. Większość skazańców ścinano toporem. Wyjątkiem była żona Henryka ósmego, Anna Boleyn, dla której specjalnie, podobno z miłości, jej mąż zamówił z Francji ozdobny miecz katowski. Dzisiaj w Tower znajduje się muzeum, w którym można obejrzeć między innymi królewskie insygnia koronacyjne. Idąc wzdłuż Tamizy, natkniemy się na wiele mostów łączących oba jej brzegi. Do najbardziej okazałych z całą pewnością należy zabytkowy Tower Bridge. Powstał on pod koniec dziewiętnastego wieku i spośród dwudziestu dziewięciu pozostałych londyńskich przepraw jest jedynym mostem zwodzonym. Cechą charakterystyczną Tower Bridge są dwie wysokie wieże w stylu wiktoriańskim, połączone pomostami. Zawieszone trzydzieści cztery metry nad jezdnią kładki umożliwiają ruch samochodowy i pieszy.
W centralnej części mostu znajdują się dwa podnoszone przęsła. Jedno skrzydło waży aż tysiąc dwieście ton. Żeby natrafić na moment otwierania mostu, trzeba mieć trochę szczęścia lub sprawdzić harmonogram na stronie internetowej. Zwykle most otwierany jest kilka razy dziennie na kilka minut. Od początku swojego istnienia most uznawany był za arcydzieło ówczesnej inżynierii. Często porównywano go ze sławną już wtedy wieżą Eiffla, zbudowaną pięć lat wcześniej. Idąc wzdłuż Tamizy, można sobie uzmysłowić, jak wielkim miastem jest Londyn. Widoczne są aż trzy odrębne dzielnice biznesowe z drapaczami chmur. Jedna w okolicach stacji Waterloo, druga w samym City, reprezentowana przez wieżowiec Sky Garden, oraz w Southwark z budynkiem The Shard. Wzdłuż Tamizy kilometrami ciągnie się piesza trasa spacerowa, będąca jednym z ulubionych miejsc rekreacji mieszkańców. A spacer od Westminsteru do City przy dobrej pogodzie może zająć nawet kilka godzin.